Znajdujemy się w dzielnicy Oksywie w Gdyni, gdzie zakończyliśmy inwestycję, która polega na tym, że powstał nowy układ drogowy. Powstało rondo, powstała przejścia dla pieszych, powstały dwie zatoki autobusowe. Była to inwestycja, która była bardzo wyczekiwana przez mieszkańców naszego miasta.
Oksywie to najstarsza dzielnica Gdyni i największy z obszarów gdyńskiej rewitalizacji. Dzielnica, która w ostatnich latach zmienia się bardzo dynamicznie. Właśnie dlatego konsultowaliśmy z mieszkańcami zmiany, które miały odpowiedzieć na ich zmieniające się potrzeby. Rewitalizacja to poprawa bezpieczeństwa dzielnicy, zmiany w organizacji ruchu, działania, które mają sprawić, że będzie się tu żyło lepiej, bardziej komfortowo.